Ja wydaję dowody, wydaję metryki. Proszę Państwa, każdy jeden inny, gdyby wydawał, to by dawno dostał kulę w głowę.
Dokładnie.
Albo by go zamknęli. <clears throat> Ja zgodnie z dekretem. Moje dekrety oni wszyscy znają, oni czytają te dekrety. Nie mogą się do niczego doczepić, bo to są prawdziwe dekrety legalnego prezydenta Polski na uchodźstwie, ale dzisiaj już siedzibą w Warszawie. Proszę Państwa, ile można mówić ludziom? Przecież do mnie dzwonią co niektórzy suwereni i mówią, panie prezydencie, całe szczęście, że my mamy dowody, mamy metryki i my sobie śpimy spokojnie, nawet jak wiecie, czy to wiecie Putin, czy to wiecie Łukaszenko, my pokazujemy i śpimy dalej. A gorzej z tymi, co nie posiadają dokumentów, bo proszę pamiętać, dlaczego wydaje metrykę osób żywych? Sama nazwa tej metryki mówi za siebie. Człowiek żywy, bo dzisiaj każdy Polak jest martwy. Martwy już od dawien dawna jest trupem, chociaż żyje. Bo to jest normalne.
Panie prezydencie, tutaj trzeba powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz, która jest, gdzie jest różnica między drugą Rzecząpospolitą, Polską, a korporacją trzecią RP. Suweren to jest człowiek żywy, wolny.
Oczywiście.
Natomiast obywatel to jest niewolnik.
To jest martwa osoba. Tak, dokładnie tak jest. Panie Pawle, ja powiem w ten sposób. Przecież Polska zrzekła się suwerenności w 1997 roku. Więc nie możemy być suwerenami. Oni pieprzą głupoty, ale od kiedy opowiadają bajki o tym suwerenie? Od kiedy my, jako prezydent drugiej RP, powiedziałem, że naród polski jest narodem suwerennym. To ja powiedziałem. I rząd, każdy rząd to chwyta. Bo zobaczcie, Ziobro, suwerenna Polska, prawda? A ja słowo opatentowałem.